I będzie tak. Także tu doszły raz, dwa, trzy, cztery, pięć markerów w tym miejscu, które obławiamy dzisiaj. Także na haczyki karpiowe dziesięć zero, tylko było parę dotknięć i to wszystko. Tylko silne uderzenie poczułem. Poczekam chwilę, czy będzie branie, czy nie będzie, żeby nie odkładać w trakcie brania. Jest branie. Coś niedużego. Ale tam gnie. Niesamowicie. O proszę, i wobła jest. Czyli wszystkie to praktycznie powinny, powinny być ryby. Coś białego śmignęło, rozpiór. Ciosa. Leszcz. Nie trafiłem. O, kolejne branie na... jednak zmieniamy. Kapitan Huki na sześć zero, bo jest kolejne branie. Dobra, elegancko. I to silne branie. <gasps> Rekord osobisty kiełba, nie wierzę. <laughs> I to też chyba, słuchajcie, ponad... Yy... On chyba do stu pięćdziesięciu ki... Przepraszam. Do stu pięćdziesięciu gram rocznie, a z zanętą dwieście osiem, to podobnie jak z różanką, co złapałem dwieście dziewięć. Kapitalnie. Z zanętą można łapać rybki, które oczywiście po, ponadgabarytowe. Mamy unikatowego karpia, czy nie? Jak myślicie? Bo czy ja wiem, jak on walczy, ile on może mieć? To jest, mamy najmocniejszą karpiówkę. Czy to będzie unikatowy? Zmieniamy na pewno na ten drugim zestawie też na sześć zero. To na pewno. Nie no, walczy troszeczkę silniej niżeli ten dwanaście kilo, także może będzie odrobinę większy, zobaczmy. Jest! Jest! Pięknie, brawo! siedemnaście i pół kilo. Jest, słuchajcie, mój pierwszy unikatowy karp na Rosji. Jest, czaty G G. Brawo, pięknie. Kapitalnie. Do zdjęcia, o to tak kapitalnie, tutaj słucha, o Jezu, nie, to oczywiście szału nie ma, ale jestem zadowolony, że w końcu tutaj się udało e, dorwać karpia w unikacie. Także ła, coś pięknego, coś pięknego, słuchajcie. Pyk. Zobaczę tylko, czy woda wyszła. Filmik siedemnaście i pół kilo, super. Do siatki nie zabrał, a no nic, trudno. Branie dwunasta siedem. Także kapitalnie. Czyli dobro zanętę, dobro zanętę ulepiłem.
Także słuchajcie, e, moi drodzy, pierwszy unikatowy mój karp złapany na rzece Achtuba, Rosja, e, na woreczki P V A, na truskaweczkę pływającą dwadzieścia milimetrów. Mój pierwszy unikatowy karp na Rosji, rzeka Achtuba, siedemnaście kilo i pięćset sześćdziesiąt sześć gram na haczyk sześć zero, także się cieszę, że bez rakiety udało się go złapać. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Bardzo proszę, zostawcie łapeczkę do góry i filmik ląduje na kanał. Pierwszy unikatowy karp złapany na Rosji, także pięknie. Cel został zrealizowany. Truskaweczka, haczyk sześć zero, siedemnaście kilo i pięćset sześćdziesiąt sześć gramów. Pięknie.